I ruszyły. Ostro poszedł do przodu Mandat i on obejmuje prowadzenie. Na drugiej pozycji Kajali, teraz na drugie miejsce przesuwa się Nadaw RA. Mandat Nadaw RA. Blisko jest także Fair Play RP na miejscu trzecim, na czwartej pozycji Spice Gromalia. Na piątym miejscu Kajali, na szóstej pozycji Wagi, na siódmej Agar Al-Khaledia, na ósmym Dekal FA i na dziewiątym Rawda Al-Khaledia. Konie są na przeciwległej prostej. Utrzymuje prowadzenie Mandat, za nim galopuje Nadaw RA, na trzeciej pozycji jest Fair Play RP. Dalej Spice Gromalia i na miejscu piątym Kajali, szósty Wagi, siódma Rawda Al-Khaledia razem z Agarem Al-Khaledia i ostatni Dekal FA. Podkręca tempo Mandat, próbuje się urwać, ale blisko niego, o gdzieś 2-3 długości jest Nadaw RA. No i konie wchodzą w zakręt. Do celownika zostało jeszcze około 1000 metrów. Prowadzi Mandat. Na drugiej pozycji galopuje Nadaw RA. Szerzej prowadzony jest Fair Play RP. Jeszcze szerzej Kajali. Na miejscu piątym Wagi, na szóstej pozycji Rawda Al-Khaledia, na siódmym miejscu Agar Al-Khaledia, ósma jest Spice Gromalia i na dziewiątej pozycji Dekalefa. I za moment konie wyjdą na prostą finiszową, odpada Mandat, a prowadzenie objął Nadaw RA. Nadaw RA, za nim Fair Play RP. I na prostą wyprowadza Nadaw RA, na skróty galopuje Spice Gromalia. Bardzo dobrze ruszył także Wagi. Wagi, ale tu od pola jeszcze lepiej Kajali. Wagi, Kajali, Wagi, Kajali i najbliżej publiczności Agar Al-Khaledia. I to Agar Al-Khaledia obejmuje prowadzenie. Kajali przy nim, Kajali i Agar Al-Khaledia. Agar Al-Khaledia przyspiesza i 50 metrów przed celownikiem jest zwycięzcą gonitwy. Na drugiej pozycji Kajali, na trzecim miejscu Wagi i na czwartym Rawda Al-Khaledia.